Mamy bardzo odległe wizje państwa, przeszłości, myślę, że także naszej przyszłości, no ale będziemy przyglądali się temu, jak ta współpraca prezydenta i marszałka wygląda, ale nie porównywałbym tego z radością, którą przeżywam dzisiaj na antenie Radia Wnet w tym momencie.
Ale jest w tym coś bardzo symbolicznego, bo pan prezydent urodził się w 1983 roku, a w 1983 roku Włodzimierz Czarzasty wstąpił do Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej.
No, jeśli ktoś chce szukać analogii wokół tego, to może, natomiast ja, rodząc się w roku 83, kilka lat tylko spędziłem w PRL-u jako dziecko, a gdy dojrzewałem, byłem dorastającym mężczyzną, a później uczniem i studentem, to zawsze wiedziałem, że system komunistyczny to zło, które zniewalało i kolonizowało Polskę i te moje wizje się nie zmieniły. Dowodziłem też tego w kolejnych swoich funkcjach w Instytucie Pamięci Narodowej.
Szczególnie jak otwierał pan te tajne księgi, które świadczyły o tym, w jaki sposób aparat przemocy w PRL-u działał.
No to przerażające rzeczywiście po roku 45, jak widzimy, jak komuniści mordowali polskich patriotów, jak przejmowali pełnię władzy, gdy widzimy, że w końcówce lat 80. jeszcze są do dziś niewyjaśnione zbrodnie, czy w czasie stanu wojennego, z całą pewnością współtworzenie takiego systemu komunistycznego nie ma nic wspólnego z polską wolnością i niepodległością.
Marszałek Sejmu jest drugą osobą w państwie. O czym to świadczy, to co się dzisiaj zdarzyło?
No myślę, że świadczy to o tym, że Polska idzie w sensie mentalnym czy politycznych emocji w złym kierunku.